Rok 1858. Kilkunastoletnia dziewczynka, Francja, jedna z tamtejszych grot. Oczywiście jest mowa o Lourdes. Znamy tę historię i znamy to miejsce, myślę, wszyscy. Nawet jeśli nie byliśmy w tym miejscu, ja też tam nie byłem, ale my znamy tę historię. Rzecz niesamowita, rzecz poruszająca, bo Pan Bóg powierza małej dziewczynce bardzo ważną rzecz, bardzo ważną prawdę. Rodzi się we mnie pytanie, dlaczego akurat jej? Dlaczego akurat tej prostej, małej dziewczynce, która nie mając bladego pojęcia, czym są słowa wypowiedziane przez Matkę Bożą, wracając do domu powtarzała gdzieś nieustannie niepokalane poczęcie, niepokalane poczęcie, by zapamiętać. Dlaczego akurat jej? Bo Pan Bóg, kochani, wybiera to, co najprostsze. Bo Pan Bóg wybiera to, czego my się po ludzku nie spodziewamy. Bo Pan Bóg jest wolny. Bo Pan Bóg wybiera rzeczy najmniejsze. Ta sama sytuacja ma miejsce w Fatimie. I to jest niesamowicie piękne, bo to jest nieustanny wybór Boga od początku. Otóż pokazuje to, kochani, pewną prawdę, że Bóg chce być z ostatnimi. I że Bóg przychodzi w taki sposób i objawia się w taki sposób, by ci, którzy czują się ostatni, nie poczuli się nigdy pominięci. To jest wybór Boga od początku. Od tego momentu, kiedy Pan Bóg zidentyfikował się z bezdomnymi, bo przecież nie miał gdzie się urodzić, urodził się w grocie. A potem z emigrantami, bo przecież musiał uciekać. I tak całe życie Jezusa. Z kimś ostatnim się Jezus utożsamiał. Był zawsze tam, gdzie byli cierpiący, słabi, chorzy. To jest wybór Boga. Dlaczego o tym mówimy, kochani? Bo dzisiaj w Ewangelii jest ten sam problem, problem rąk. Oto popatrzcie, Pan Bóg wkłada tę wielką prawdę o tym, że Maryja jest niepokalanym poczęciem małej dziewczynce.
Bo ta dziewczynka jest pokorna, bo dziecko jest czyste, bo dziecko jest spontaniczne, bo nam dorosłym ktoś ukradł pokorę, bo nam dorosłym ktoś zabrał szczerość, bo my jesteśmy może za dorośli, by zrozumieć, wyprzedzamy Pana Boga. Ja dziś miałem tę ogromną radość, że po mszy świętej, tej głównej dla chorych, miałem możliwość uczestniczenia w tym poczęstunku potem, a w międzyczasie to miało miejsce w oratorium, więc było bardzo dużo dzieci. Jakaż radość, widząc te szkraby, kiedy biegają za swoimi zabawkami. Jedno z nich wbiegło mi na ramiona, kiedy mogłem dać mu kawałek ciasta i dać mu jakiś sok gruszkowy. Jakaż to radość, kiedy powiedział dziękuję. Bardzo spontanicznie. Takie są dzieci. Są jak przeźroczyste naczynia, przez które wlewa się łaska Boża. Przez nich jak strumień przepływa się, nie załamując światła. Rozumiecie? Pan Bóg chce w takim ludziom powierzać wiarę. Popatrzcie, co się dzieje w Ewangelii dzisiaj. Dlaczego ci faryzeusze są zdenerwowani na Pana Jezusa? Dlaczego są oburzeni? Bo widzą jedną rzecz, że Pan dzieli chleb z uczniami, którzy mają brudne ręce, nieumyte ręce, nieczyste ręce. Dla nich to była obraza, bo oni wiedzieli, kim jest Bóg, bo oni takie prawo napisali, że nie wolno było nieczystymi rękoma, trzeba było wszystko obmyć. Dlaczego? Zaraz dojdziemy do tego, ale najpierw widzimy Pana Jezusa, który dzieli chleb i możemy sobie wyobrazić, że ten chleb to jest chleb Ewangelii, że dzieli Ewangelię z tymi, którzy są kim? Ostatni. Bo przecież rybacy, bo przecież nie wiadomo kto, nie są jacyś wielcy, jacyś uczeni, ale to są zwykli prości ludzie, do których przychodzi Pan Jezus, którzy mają brudne ręce, bo przecież takie jest ich życie, utrudzone, i z nimi dzieli ten chleb Ewangelii, bo chce być z tymi, którzy są ostatni, bo chce być z tymi, którzy potrzebują prawdy Ewangelii. Pan Jezus chce tam po prostu być. I zadziwiające jest dla tych uczonych w piśmie, że to, co Pan Jezus mówi, oni za każdym razem się dziwili, ale tam jest takie piękne słowo, bo my dzisiaj mówimy, że czytamy, że są oburzeni, że oni nieczystymi rękoma dotykają i jedzą. A tam jest takie inne słowo, tam jest słowo po grecku koinais, co można przetłumaczyć jako pospolite ręce.
Rozumiesz? Jest różnica. Nie tylko nieczyste, ale ich denerwuje to, że Pan Jezus chleb dzieli z nimi prawdę Ewangelii z tymi, którzy są pospolici, którzy nie należą do grona kapłanów, faryzeuszy, którzy są spoza środowiska świątynnego, którzy nie mają bladego prawa, może bladego pojęcia o prawie, że w ich dłonie Pan Jezus wkłada chleb, że w pospolite dłonie Pan Jezus wkłada chleb, pospolite dłonie 14-letniej dziewczynki, trojga pastuszków w Fatimie. Przecież to oburza. Jak Bóg mógł taką rzecz zrobić? Że nie powiedział wpierw prosto papieżowi, tylko wybrał taki sposób, żeby... Rozumiecie? To jest to oburzenie. To jest to oburzenie. Ale to objawia serce Boga. Serce Boga, który chce być tam, gdzie jest ostatni człowiek. Chce być tam, gdzie jest bezdomny, chce być tam, gdzie jest cierpiący, chce być tam, gdzie jest chory. I tutaj dotykamy ważnej rzeczy, kochani, bo Pan Jezus tym ostatnim powierza rzeczy największe. Bo ten człowiek, mówimy, że cierpienie uszlachetnia, coś w tym jest. Człowiek, który cierpi, widzi więcej. Popatrzcie na księgę Hioba. Właśnie dzięki cierpieniu wzrok Hioba się wyostrzył. On widział więcej niż jego przyjaciele wspaniali. On widział więcej niż jego żona dzięki temu cierpieniu i obecności Boga w nim. Bo to jest bardzo ważne, obecność Boga w cierpieniu. Skąd wiemy, że Bóg jest w cierpieniu? Bo Bóg wybrał drogę cierpienia. Jak szukasz Boga, to znajdziesz Go tam, gdzie jest cierpienie. Znajdziesz Go w chorobie. Dlatego Pan Jezus mówi o tym i Kościół nas naucza, nie? Że żeby odwiedzać chorych, nawiedzać chorych, spotkasz tam Pana, bo w nich jest Pan. To jest niesamowicie przepiękne słowo, kochani, bo Pan się z wami identyfikuje. Wy sobie myślicie, jakaż z nas siła. Papież chyba Jan Paweł II, z tego co pamiętam, powiedział kiedyś takie zdanie. Nie chcę powiedzieć, że to on, ale bo nie pamiętam teraz, ale powiedział takie zdanie ktoś, że sercem Kościoła są chorzy, pod czym się podpisuje. Jak to, ojcze, sercem Kościoła są chorzy, którzy nie mogą nic, może ci, którzy jeszcze chodzą na akcję katolicką, nie wiem, ci, którzy chodzą do wspólnot, którzy podtrzymują ten Kościół, no księża, siostry zakonne, tak? Ale my?
A Pan Jezus pokazuje, że ci ostatni są sercem Kościoła, są pompą, która nadaje rytm całemu krwiobiegowi. To jest niesamowicie ważne. Ja nie mówię tylko o cierpieniu fizycznym, o cierpieniu duchowym również. Ponieważ stajesz się ikoną Jezusa. Jak ktoś patrzy na cierpienie, nie może przejść obojętnie, nie? W swojej posłudze kapłańskiej, kiedy chodzę do chorych w odwiedziny, zawsze jakoś sprowadzam się do poziomu ziemi. Trzeba zejść, nie? W cierpieniu musisz zobaczyć Boga. Musisz zadać pytania, które ci się cisną. Nie możesz przejść obojętnie. Dobrze robi odwiedzić chorych. Naprawdę to dobrze robi. Jak masz wątpliwości, odwiedź chorych. Nie? Żeby zobaczyć Boga, odwiedź tam, gdzie jest cierpienie. Przecież tego nas uczy Ewangelia. Kochani, Ewangelia jest prosta, bo Pan Jezus jest prosty. Pan Jezus zawierza najważniejsze prawdy ludziom prostym, bo Ewangelia jest bardzo prosta. Tylko człowiek, który ma serce gdzieś zatwardziałe w jakiejś pysze, które patrzy sam na siebie, który, rozumiecie, potrafi z tej Ewangelii, która jest prosta, zrobić rzeczy niesamowite, trudne. Ostatecznie widzimy, że Pan Jezus był tym, który potrafił łączyć. Gdzie się pojawiał, byli celnicy, byli grzesznicy, szukali Go, każdy chciał się dotknąć, bo łączył. Ewangelia łączy. A uczeni w piśmie faryzeusze, którzy byli znawcami prawa, zawsze dzielili, nie? Ci na pewno tak, ci na pewno nie, ci tak, ci czyści, ci nie są czyści, tak? Czytać Ewangelię bez powiewu Ducha Świętego, czytać Ewangelię bez Jezusa, bo to jest tego typu czytanie Ewangelii, bez Jezusa, prowadzi do śmierci duchowej. Dlaczego oni są skupieni tak bardzo na tych garnkach, kubkach, obmywaniu rąk? Dlatego, że oni sami mają problem ze sobą. Jest coś takiego w życiu człowieka, że kiedy człowiek ma problemy z prawem Bożym, to bardzo często je interpretuje. Bardzo często potrafimy nadbudować, nie? Robimy coś takiego, co jest okropne, to znaczy forma przerasta treść. To także dotyczy Kościoła.
Forma nieraz przerasta treść. Czasami Pana Boga pokazujemy w taki sposób, jaki Pan Bóg by sam nie wymyślił, nie? Że może tak istnieć. Ale człowiek potrafi tak wymyśleć, tak wykombinować. Nie? Najczęściej, żeby usprawiedliwić siebie. To znaczy tak, jeżeli nie potrafi, i człowiek, jeżeli nie chce się skonfrontować, nie pozwala Duchowi Świętemu na to, żeby Duch Święty penetrował serce wewnątrz, no to szybciutko buduje mury z każdej strony. Najgorsze, że też buduje mur dla Pana Boga, nie? Ostatecznie. Że Pan Jezus nie może się przez to przebić. I gdzieś narasta, nie? Tysiące rozmaitych praw, które przeszkadzają człowiekowi dotrzeć do Pana Boga. Ewangelia jest prosta. Ewangelia jest bardzo prosta. Więc jak już człowiek się zamknie w takim murze, to ma problem, ale żyje w śmierci, a w nas jest pragnienie życia. Więc co robi? No to może obmyjmy te kubki teraz, zróbmy coś, żeby poczuć się lepiej. Kochani, to jest nic nowego, to ciągle się powtarza. To jest niebezpieczeństwo Słowa Boga, które jest bez ducha Ewangelii, nie? Bez ducha, nie? Jezusa, który przychodzi jak chce. Duch Święty wieje jak chce i kędy chce. Ale człowiek woli nieraz mu postawić mury, nie? Tak na pewno przyjść nie może. Kochani chorzy, jesteście naprawdę sercem Kościoła, które daje siłę. Możecie nas wiele nauczyć. Tego jestem pewien, to Jan Paweł II, bo kilka dni temu czytałem. Będąc już umierający właściwie, już nie mogący bardzo oddychać, zostawił piękny tekst. Nie mógł sam chodzić, nie mógł się poruszać. Nie? Choroba mu zabrała chyba wszystko. Co robił Jan Paweł II? Napisał tekst, który chce streścić w jednym słowie, w jednym zdaniu. Powiedział tak: niech wasza nadzieja nigdy nie zgaśnie. Człowiek, który wydaje się, że już nie miał żadnej nadziei, okazał się być człowiekiem pełnym nadziei. Bo o nadziei nie świadczy moje zdrowie psychiczne, fizyczne, o nadziei świadczy obecność Boga w moim życiu. Ja mogę mieć depresję, ja mogę przeżywać nowotwór, ale jeśli w tym wszystkim jest Pan, to ja mam nadzieję. To ja idę w pewnym kierunku. To ja nie idę sam, nie idę sama.
Kościół potrzebuje dzisiaj was, kochani chorzy. Kościół potrzebuje was, kochani, którzy się opiekujecie chorymi, którzy uczestniczycie w ludzkim cierpieniu. Kościół was potrzebuje, którzy zanosicie Pana Jezusa do domów w tej pięknej praktyce Kościoła, bo ludzie czekają na obecność. Ludzie chorzy nie czekają na prezenty, ludzie chorzy czekają na obecność. Ale to jest taka obecność, która może cię ubogacić. To jest taka obecność, która może cię ubogacić. Ostatecznie, i to jest ostatnia myśl, którą chcę się podzielić, która gdzieś mi ciągle powraca, to jest to, co Pan Jezus pokazuje w Ewangelii, żeby słuchać się nawzajem w Kościele. To nie jest tak, że Kościół, hierarchia ma depozyt wiary, który przekazuje. Oczywiście, że tak. Piotr stoi na straży tego depozytu, tak? Biskupi bardzo pomagają mu w tym, tak? Mają stać na straży depozytu wiary, ale powiew Ducha Świętego i Kościół to jest to, że my jesteśmy wszyscy w Kościele. I żeby siebie słuchać nawzajem, wsłuchiwać w swoje potrzeby, wsłuchiwać w głos najuboższych, najbiedniejszych. Kochani, tak robił Pan Jezus. Tak robił Pan Jezus. On słuchał ludzi, patrzył, jak żyją. Nie było tak, że Pan Jezus, tak jak faryzeusze uczeni w piśmie, nie, wypisali tysiące różnych praw i zostawili człowieka. Jest prawo, chcesz dojść do Pana Boga, radź sobie. Pan Jezus szedł do ich poziomu, używał ich języka, patrzył się, jak pracują. Był z nimi na łodzi, wchodził w ich rzeczywistość. To jest piękno Kościoła. Obyśmy taki Kościół tworzyli. Amen.